Chciałbym powiedzieć, że w studio telewizji Bielsko gościmy prezydenta Jarosława Klimaszewskiego, ale jest troszeczkę inaczej. To studio telewizji Bielsko przeniosło się do gabinetu pana prezydenta.
Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Ale dzisiejsza technologia, kamery mieszczą się do plecaka, także...
Zazdroszczę, papiery się nie mieszczą. <laughs>
Panie prezydencie, minął troszeczkę więcej niż rok pana prezydentury. Czy miasto z pana punktu widzenia przez ten rok się zmieniło?
No na pewno, bo to w tego typu miastach, które się rozwijają tak prężnie, no to te zmiany są co roku. To nie od teraz, ale przez wiele lat wszyscy, którzy, szczególnie ci, którzy nie mieszkają tutaj, przyjeżdżają co jakiś czas, widzą te zmiany. I na pewno ten rok był kolejnym rokiem zmian, mam nadzieję pozytywnych w tym mieście.
Ale też zmienił pan punkt widzenia trochę w jakimś sensie. Znaczy, był pan samorządowcem, piastował pan ważne samorządowe funkcje, no ale bycie prezydentem to jest inny kaliber, więc czy to coś?
Potwierdzam, to jest <laughs> całkiem inna rzeczywistość. Bardzo ciekawa, bardzo też obciążająca, no ale też decydując się wiedziałem na co i oczywiście moje życie się zmieniło, no ale byłem na to przygotowany i no w tej chwili jestem jakby całkowicie oddany pracy dla miasta, bo po prostu chociażby z przyczyn czasowych. Także jest to zmiana, jest to inny punkt widzenia, jest zdecydowanie większy wpływ, nawet mój osobisty, na to, co dzieje się w mieście. I to ma jak wszystko w życiu i plusy, i minusy, ale myślę, że po tym roku przynajmniej umiarkowaną satysfakcję mogę wyrazić. Zresztą nie mnie to oceniać, to mieszkańcy oceniają, a z wieloma, z którymi rozmawiam, oceniają ten trend, który jest w tej chwili jako przynajmniej dobry.
Podejrzewam, nie wiem jak to jest, ale podejrzewam, że pierwszy rok prezydentury to jest powiedzmy ustawianie zespołu, można powiedzieć, ludzi, współpracowników i tak dalej, no bo przecież przychodzi pan na nowe, musi pan ludzi sprawdzić. Czy można powiedzieć, że zespół jest ustawiony już, współpracowników, drużyna, że tak to ujmę?
Tak, można to tak nazwać. Oczywiście to nie jest kwestia tak naprawdę ustawiania kogoś, tylko wyznaczania celów i próbie zaangażowania w całego zespołu to, co prezydent wraz z Radą Miejską, bo przecież obowiązują nas pewne strategie i dokumenty, które musimy realizować. I na tym etapie wygląda, no to właśnie rok jest właśnie po to, żeby i z jednej strony ja jako prezydent, żebym się nauczył wielu rzeczy, procedur, sposobu działania urzędu, bo jednak przyszedłem z biznesu i byłem radnym, czyli we władzy uchwałodawczej, to są różnice. No i zawsze jest tak, oczywiście człowiek nic samemu, samodzielnie nie osiąga, musi mieć jakiś zespół, ale no jako lider z woli mieszkańców te trendy muszę wyznaczać i to jest nawet moim obowiązkiem, no i dobierać do tego zespół, który go zrealizuje.
Mówił pan o dobrej relacji z mieszkańcami. Ja to mogę potwierdzić jako dziennikarz. Spotykamy się w różnych sytuacjach, ludzie nam mówią, że będzie prezydent, cieszą się z tego powodu, bywa pan w różnych miejscach, ale z pana punktu widzenia ten oddźwięk, jakby pan powiedział szerzej, jak to wygląda? Spotyka pan się z ludźmi, co oni mówią?
No, dosyć często się cieszą, co jest dla mnie też miłe, bo ja generalnie, nie będąc prezydentem, też byłem towarzyski i lubiałem spotykać się z ludźmi i tę normalność taką, którą myślę mam w sobie, kontynuuję. A co mówią? No oczywiście są i miłe rzeczy, są też uwagi, dlaczego coś tak wygląda, dlaczego wygląda inaczej. Są też wiele jakichś postulatów, które w dużej części też staramy się realizować. Po prostu no, cały urząd i prezydent pracuje przecież dla mieszkańców, tak? Bo <laughs> chociażby dlatego, że w urzędzie, w samorządzie nie ma innych pieniędzy niż te, które pochodzą od mieszkańców w taki czy inny sposób, więc trzeba się z nimi liczyć. Ja staram się to robić, a myślę, że szacunek i zainteresowanie jest zawsze odwzajemnione, tak jak zawsze w relacjach międzyludzkich.
Skoro jesteśmy przy pieniądzach, za nami uchwalenie budżetu na przyszły rok. Ile miasto ma zamiar wydać w przyszłym roku, a ile zarobić, tak najprościej mówiąc?
<laughs> To nie jest biznes, miasto nie zarabia, a nawet ustawowo nie może. Także to jest taka ciekawa sytuacja, że trzeba wszystko wydać, co się zaplanowało, jeżeli oczywiście to wykonanie jest na odpowiednim poziomie. A ile wyda miasto, ile wydadzą mieszkańcy tak naprawdę, no to jest rekordowy budżet, 1 580 000 000. Wynika to z tego, że i miasto jest bogate swoimi mieszkańcami, jak również z cały czas silnego trendu inwestycyjnego, związanego z różnego typu infrastrukturą. Zresztą to chyba widać, szczególnie te remonty drogowe, które widać dlaczego, że są utrudnieniem. No i mieszkańcy łącznie ze mną z niecierpliwością czekamy na ich zakończenie, co w wielu wypadkach będzie już niedługo, a w wypadku największej inwestycji drogowej cieszyńskiej no trzeba będzie jeszcze trochę poczekać z utrzymaniem przejezdności i z takim prowadzeniem prac, aby było to jak najmniej dotkliwe dla mieszkańców.
Czyli podejrzewam, że mówimy o tych wielu wypadkach, które będą niedługo, to pewnie mówimy głównie o ulicy Krakowskiej i ulicy Żywieckiej.
Dokładnie.
I to niedługo znaczy, że pewnie na wiosnę już będziemy tam szybciutko się przemieszczać, tak?
Dokładnie. To ładnie pan to ujął, bardzo szybciutko się przemieszczać, to jest nasz cel. <laughs>
Okej, natomiast ta Cieszyńska jeszcze trochę to zajmie.
Tak, bo tam ten termin, który jest jakby kontraktowy, on jest do końca przyszłego roku mniej więcej. Natomiast wiemy i tutaj nie ma co ukrywać, że wszystkie tego typu duże inwestycje drogowe zawsze od lat się przeciągają. No bo jeżeli się wkopiujemy głęboko w teren, gdzie jest mnóstwo różnych instalacji, okazuje się, że któreś na przykład trzeba wymienić, no bo lepiej poczekać niż potem, nie daj Boże, rozkopywać zrobioną drogę, no co mieszkańcy wtedy oceniają bardzo fatalnie.
Mówi się, że Bielsko-Biała, to zresztą pan to powiedział przed chwilą, że miasto bogate swoimi mieszkańcami, bogactwem swoich mieszkańców. Mówi się, że Bielsko jest takim miastem dosyć, no można powiedzieć, zamożnym. I teraz takie moje pytanie do pana, bo pan ma pogląd na inne tej wielkości miasta. Mówimy o tym, że budżet jest rekordowy. Czy to rzeczywiście widać po tym budżecie, że to miasto jest bogatsze? Mówi się, że to najwięcej milionerów mieszka w tym mieście gdzieś w Polsce.
Tak, no w południowej Polsce. No to po kolei. Jeżeli chodzi o budżet, no to jest to 15. budżet, jeśli chodzi o miasta w kraju, więc no jesteśmy w czołówce. Ja mówiąc o bogactwie mieszkańców nie miałem tylko finanse, ale też ich kreatywność, ich zainteresowanie kulturą, sportem i takimi szerokimi horyzontami. Ale wracając do pieniędzy, pamiętajmy, że w tym budżecie jest ponad 200-milionowy kredyt. Jeżeli by to było tak, że to jest tak całkiem cudownie, no to ten kredyt nie byłby potrzebny. Chociaż on jest z tego, że wydatki są teraz przyspieszone na te duże inwestycje, no a jednak ten planowanie finansowe w samorządach jest wieloletnie do przodu i stąd są okresy, gdzie to zadłużenie się zwiększa, a zwiększa się we wszystkich samorządach w kraju. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, myślę, że nasi mieszkańcy śledzą media, gdzie no coraz więcej zadań jest niedofinansowanych, mimo że z ogólnych przepisów wynika, że z centralnych środków, tak to ujmę, one powinny być pokryte. Największym i najlepszym przykładem jest edukacja, gdzie w przyszłym roku dopłacamy 180 milionów z pieniędzy jakby naszych podatników z tej części samorządowej, no co jest dużym, dużym obciążeniem, no bo dokładnie to jest prawie tyle, ile bierzemy kredytu na te wszystkie inwestycje. Gdyby chociażby edukacja była odpowiednio opłacona ze środków centralnych, chociażby mówię o samych wynagrodzeniach nauczycieli, to zadłużenie byłoby niższe. Ale radzimy sobie z tym, sytuacja jest stabilna, żeby mieszkańcy się nie martwili. Wszystkie funkcje miasta i inwestycje zaplanowane, a też i nowe będą i kontynuowane, i rozpoczynane, no bo generalnie, tak jak mówiłem, pracujemy dla mieszkańców, żeby komfort w mieście, komfort życia był jak najlepszy. No, ostatnio przeprowadziliśmy badania, z których wynika, że 90% mieszkańców naszego miasta jest raczej lub bardzo zadowolonych z życia w tym mieście. No to jest bardzo dobry wynik. Oczywiście to nas nie uspokaja w żaden sposób, bo jest wiele problemów do rozwiązania, o których zresztą mówiliśmy na sesji budżetowej. No ale po kolei będziemy je wszystkie starali się rozwiązywać.
No coś w tym jest, bo jak się spotyka bielszczanina, to każdy jest zadowolony z tego, że tu mieszka. Jak się spotyka mieszkańca Śląska czy jakiegokolwiek innego miasta, to jak się dowiaduje taka osoba, że jestem z Bielska, to
Miło się tego słucha. Ja jestem dumny z Bielska-Białej, panie redaktorze, od zawsze, od kiedy tu mieszkam, nie tylko przez ostatni rok, bo tutaj już mogę być jako prezydent podejrzewany, no, że to jest trochę PR i tak dalej, co też robimy, bo trzeba ludzi informować, co się w mieście dzieje. Natomiast no, od lat, kiedy tu mieszkam, nigdy się nie wyprowadziłem, a ofert miałem dużo, naprawdę.
A taki kredyt to tak z ciekawości to duże oprocentowanie jest na 200 milionów, tak ciekaw jestem ile, czy to tajemnica?
Samorządy, no to jest tajemnica handlowa, chociaż nie mam pewności, ale z ostrożności procesowej to mogę dosłać te dane. Natomiast samorząd jest bardzo wiarygodnym partnerem dla banków i mamy wysokie ratingi, co chociażby wysokość tak zwanego janosikowego, gdzie Gliwice, czyli takie miasto uważane za najprężniej rozwijające się, ma o 30% niższe to janosikowe, a janosikowe jest w cudzysłowie, ale to jest taka opłata, którą nalicza się według algorytmu, według sytuacji finansowej miasta. No i te ratingi mamy dobrze, więc oprocentowanie dla samorządów jest zdecydowanie bardziej atrakcyjne i korzystamy z tego, bo póki co, jak się to mówi językiem biznesowym, pieniądz jest w miarę tani. Korzystamy z tego, że mamy dobry standing i to oprocentowanie jest zdecydowanie niższe niż chociażby w takim regularnym biznesie, z którego pochodzę, więc porównuję te stawki, samorządy są lepiej traktowane przez banki, może nie dlatego, że tutaj wchodzą w grę jakieś emocje, tylko po prostu ratingi, stabilność. No samorząd trudno sobie wyobrazić, żeby był niewypłacalny.
No tam gdzieś tam w mediach czasami się zdarza informacja, że gdzieś tam ktoś ogłasza, tak.
Zwłaszcza jeśli to są pojedyncze wypadki i myślę, że główną przyczyną są błędy w zarządzaniu. Chociaż przyszłość to zobaczymy, jaka będzie, bo w tej chwili ten standing samorządów troszeczkę dołuje ze względu na pewne instrumenty finansowe i pewne zmiany chociażby podatkowe, żeby nie zanudzać naszych widzów w tej chwili szczegółami, one są w mediach przecież szeroko omawiane.
No mówi się o tym światowych trendach, zobaczymy, co się będzie działo, to wtedy się spotkamy i porozmawiamy na ten temat.
Dokładnie.
Mówiliśmy o drogach, tak żeby zakończyć temat powiedzmy komunikacji, też w portalach i w naszej telewizji mowa była o tym, że o parkingach, które właściwie zostały otworzone za pana kadencji, chociaż podejrzewam, że trzeba więcej, prawda, bo to ciągle ten problem komunikacyjny w mieście jest, tak? Mamy dwa parkingi nowe.
Nowe, tak, no bo w ogóle mamy więcej. <laughs>
Coś jeszcze w tym kierunku jest planowane?
To znaczy myślę, że w pierwszym kwartale przyszłego roku w ogóle przedstawimy taką wizję, jak rozwiązać ruch, szczególnie w centrum miasta. Tutaj nie ukrywamy, że tendencja nie tylko w europejskich, ale w polskich miastach, które się silnie rozwijają, są zurbanizowane i gdzie po prostu jest dużo samochodów, mówiąc wprost.
Trzeba się liczyć z tym, że część tego ruchu samochodowego z samego centrum, z tego centrum zabytkowego, być może będziemy trochę wyprowadzać, no ale żeby to zrobić, to trzeba ustalić miejsca, w których te samochody można zostawić, aby dojechać chociażby czy rowerem miejskim, czy przejść się przecież, bo mamy zwarte dosyć sam centrum, więc te wycieczki nie muszą być jakieś dalekie, no, czy też korzystać z komunikacji miejskiej, no, która właśnie wchodzi w nowy etap po przekształceniu w spółkę prawa handlowego od 1 stycznia i za tym wprowadzamy i też będziemy o tym informować taki sześcioetapowy projekt zmian funkcjonowania MZK.
MZK zmieniło się w spółkę prawa handlowego, to znaczy, że miasto ma tam swoje udziały jakieś tam w tej spółce, tak?
Tak, no mamy 100%, tak.
Aha.
Natomiast różnica jest taka, że jako przedsiębiorstwo komunalne miasto może pokrywać tylko 50% kosztów funkcjonowania, ponieważ mamy bardzo dużo ulg. W tej chwili został wprowadzony też bezpłatny przejazd dla dzieci do 7 lat i dla seniorów już od 65 roku życia. Plus do tego mamy kłopoty płacowe, żeby utrzymać kierowców, ponieważ rynek daje im więcej. No to doszliśmy do wniosku, że razem z Radą Miejską, że chcemy bardziej dofinansowywać to przedsiębiorstwo komunikacyjne, no bo to jest bardzo ważne dla miasta i dla jego funkcjonowania. W tej spółce to będzie można robić, a z drugiej strony taka spółka może zarabiać na wszystkich obszarach, gdzie to jest ograniczone w wypadku przedsiębiorstwa komunikacyjnego. Zresztą to jest ogólny trend w kraju i tak szczerze mówiąc, to jesteśmy jednymi z ostatnich dużych miast, gdzie takie przekształcenie następuje.
A byliśmy pierwszym, w którym założono linię tramwajową.
No tak, no, mamy piękne wspomnienia i kultywujemy je. Oczywiście były jakieś tam pomysły, aby przywrócić tramwaje w Bielsku-Białej. Nie jest to z tych analiz, które robiliśmy, możliwe. Będziemy kontynuować rozwój komunikacji autobusowej, a może i innej, ale to już może w kolejnym wywiadzie.
Tutaj się jeszcze pojawiają takie koncepcje związane z zagospodarowaniem wybrzeża rzeki Białej. Mówi się o plażach, mówi się o tym centrum, które ma powstać w okolicach Placu Fabrycznego. Coś w tym kierunku będziemy w najbliższym czasie widzieli.
No już w przyszłym roku, tak. To jest, zresztą uzyskaliśmy środki unijne na to, dofinansowanie i myślę, że to koryto rzeki Białej nie będzie tylko ciekiem, który jest w tej chwili wodnym, ale też stanie się no, elementem upiększającym nasze miasto i budującym jeszcze większą atrakcyjność turystyczną.
W trakcie, jak realizujemy ten wywiad, trwa impreza Święta na Starówce. No też długa w tym roku. Ładnie, to każdy chyba mieszkaniec przyzna, że tych światełek jest z roku na rok coraz więcej. Teraz to już naprawdę wygląda. Już nie trzeba jechać do Krakowa czy do Wrocławia, żeby się tym nacieszyć. Więc wchodzimy tak trochę na temat kultury, można powiedzieć, prawda?
To jest bardzo ważne.
I też się pewne zmiany podziały w tej kwestii w tym roku i pewnie no, jakoś to będziemy, jak będzie wyglądała kultura w mieście?
No tak, mam nadzieję, jak sobie tego życzą mieszkańcy, bo te wszystkie imprezy, a też zmiany i jakieś nowości, których przecież nie brakuje, były jakby de facto na wniosek mieszkańców, bo bardzo ożywiona dyskusja była na ten temat przecież w trakcie wyborów, które były grubo ponad rok temu. No i wszyscy kandydaci przecież dyskutowali na ten temat, w tym ja. W dzisiejszych czasach coraz bardziej nie tylko zwraca się uwagę na tą pracę, której nie brakuje przecież w Bielsku-Białej aktualnie, ale na to, żeby tutaj ludzie chcieli żyć i mieszkać, co się dzieje po pracy, czyli ta oferta kulturalna, rozrywkowa, sportowa musi być budowana i rzeczywiście stąd, co jest pewnie zauważalne, bo o tym mówią mi mieszkańcy, duży wybór imprez, również plenerowych, pojawiły się nowe propozycje, my je analizujemy, te, które się sprawdzają, pewnie będą kontynuowane, te, gdzie może ta opinia mieszkańców jest nie najlepsza, nie będą kontynuowane. No i chyba tak to powinno wyglądać, żeby no miasto, tak jak każdy człowiek, chciałoby żyć pełnią życia i o to staramy się dbać.
Sporo pieniędzy poszło w Bielskie Centrum Kultury w zeszłym roku, prawda? W modernizację.
Tak, no to był projekt, który zaczęty był dużo wcześniej, ale miałem tą przyjemność, że za mojej kadencji on został oddany do użytkowania. Powiększyła się sala, co jest ważne, no bo były czasami problemy z pomieszczeniem wszystkich chętnych. Zresztą dalej tak jest, no bo przybyło grubo ponad 100 miejsc, natomiast też została zrealizowana druga część tego budynku, o której może za rzadko się mówi, gdzie jest całe zaplecze i infrastruktura do kulturalnego wychowania, nazwijmy to dzieci i młodzieży, gdzie są kursy tańca, kursy śpiewu. No to, co zresztą bardzo dobrze działa w naszym mieście, bo wszystkie domy kultury i w tym dodatkowo Becek, no nasza młodzież i nasze dzieci bardzo chcą się rozwijać nie tylko w zakresie szkoły, ale też artystycznie.
Jest taki temat, który mnie osobiście jakby dostrzegam go z racji tego, że sporo realizuję reportaże na ten temat, a mianowicie w naszym mieście w tej chwili mieszka około 10, jak nie więcej tysięcy Ukraińców.
Tak, dokładnie.
I to nie jest, to jest, można powiedzieć, 1/10, no może, ale tak biorąc pod uwagę ewentualnie tych, o których nie wiemy, że tu mieszkają, to jest prawie 1/10 mieszkańców.
Tak, zgadza się, dlatego utworzyliśmy nawet takie centrum integracji w ramach grantów dla organizacji pozarządowych, aby umożliwić ich dobrą asymilację, bo Przyjeżdżając na początku, no oni się trudno odnajdują, nie mają informacji, gdzie coś można załatwić, chociażby pomoc w tłumaczeniu, jeżeli są jakieś kłopoty zdrowotne. No i tutaj to wspomagamy, no ponieważ to są nasi mieszkańcy już w tej chwili w dużej części, którzy tutaj płacą podatki, a nasz biznes i gospodarka potrzebuje pracowników. A propos ilości, jeśli można takich naszych mieszkańców, bo według statystyk to jest około 170 tysięcy osób z haczykiem, powiedzmy, no ale tu mówimy o osobach zameldowanych, tak? Natomiast no, sytuacja jest taka, że nie ma sankcji za brak zameldowania, chociaż jest obowiązek meldunkowy i jestem przekonany, że do tego spokojnie można dodać kilkanaście tysięcy osób, które pracują, żyją tu, mieszkają. Mam nadzieję, że płacą również podatki, bo to dla nas ważne, ale nie są ujęte w tych statystykach. To chociażby widać po ruchu samochodowym, po ile samochodów przejeżdża w punktach, w których to mierzymy, jakie są przepływy osobowe w różnych punktach miasta. Ale to tak na marginesie, bo wydaje mi się, że my tutaj powoli dobijamy realnie do 200 tysięcy mieszkańców.
Czyli ciągle jesteśmy 200-tysięcznym miastem, bo ja pamiętam w latach 70., że to właściwie byliśmy 200-tysięcznym miastem, tak się mówiło.
Tak, mimo tego, że ten rejestrowany przyrost naturalny no jest trochę lepszy, ale zachęcam wszystkich, żeby tych naszych bielskich dzieci było jeszcze więcej. Ja mam trójkę, więc jakiś tam plan minimum wykonałem. Jeżeli to można nazwać planem, tak, no to gratuluję, witam w klubie.
Ja już też. Panie prezydencie, jak jeździłem do większych europejskich miast, czy na przykład Wrocław, tutaj jest taki przykład z Polski, to zawsze moje zaciekawienie wzbudzały takie różne dziwne figury metalowe, które gdzieś tam wychodziły z chodników, gdzieś tam jakieś krasnoludki we Wrocławiu.
No we Wrocławiu krasnoludki.
No i wygląda na to, że w Bielsku-Białej zaczyna nam się tworzyć taka cała menażeria. No bo mamy Bolka i Lolka, mamy Reksia, no to jeszcze były jakieś odosobnione przypadki.
No jest pan Palini.
Doszedł nam Pampalini, to się zaczyna już robić konkret i słyszałem, że jeszcze coś w tym kierunku dalej będziemy się rozwijać.
Tak. Będzie kolejna rzeźba Baltazara Gąbki, czyli kolejnej bajkowej postaci i docelowo planujemy, żeby powstał taki szlak animacji, takich właśnie, to jest to atrakcja turystyczna i dzieciaki widzę, że są tym zainteresowane, co było chociażby widać przy Pampalini. Zresztą teraz, zwłaszcza przy Świętach na Starówce, widać, ile osób chce sobie robić przy tych rzeźbach zdjęcia. Także będziemy to kontynuować, tak aby te odległości pomiędzy kolejnymi były na tyle atrakcyjne, aby wymuszały w cudzysłowie, czy zachęcały do podróżowania i chodzenia po naszym mieście.
Nasze miasto bywa czasami centrum takich, powiedzmy, ogólnopolskich, a nawet można powiedzieć ogólnoświatowych imprez sportowych.
No ba! <laughs>
Mieliśmy tutaj mistrzostwa kadetów w piłce nożnej, no w każdym razie młodych ludzi.
Do juniorów do U20, jak się mówi, czyli Under 20, no to była największa impreza sportowa w historii miasta, tak?
Tak.
I nie wiem, kiedy będzie, to są jednak Mistrzostwa Świata, wprawdzie zawodników do lat 20, ale to też był wspaniały sprawdzian dla naszego stadionu, dla naszych służb. Myślę też, że wielu mieszkańców naszego miasta, bo w sumie wszystkie mecze obejrzało około 60 tysięcy widzów, więc wielu bielszczan no, miało okazję doznać emocji na naszym stadionie, bo nie wszyscy, a mam nadzieję, że to się zmieni, jak wejdziemy do Ekstraklasy, jako Podbeskidzie. <laughs> Nie malowane, sprawdzałem. <laughs> No to zwiększy się ta regularna odwiedziny naszych kibiców, ale w trakcie tych mistrzostw, poza tym, że była to wielka promocja miasta, na transmisje były przecież na ponad 100 krajów, no to wielu mieszkańców, myślę, pierwszy raz zobaczyło ten stadion od środka, uczestniczyło w takim wydarzeniu sportowym, przeżyło te wspaniałe emocje, bo było naprawdę, naprawdę było, dużo się działo i też mieliśmy szczęście w losowaniu, bo drużyny te najlepsze, przecież finaliści, którzy grali w Włodzimierz finałowi, najpierw grali w fazach grupowych u nas, także było to wielkie wydarzenie i to widać, że miasto jest przygotowane na takie imprezy. Zresztą dużą imprezą, która już weszła jakby w kalendarz imprez miasta, jest meta etapu Tour de Pologne i już zapowiadam, że w przyszłym roku chociaż może zmienimy trochę trasę na ciekawszą, może bardziej się uda wynegocjować z panem Czesławem Langiem, żeby to szło bardziej przez centrum miasta, bo no to wtedy też jest pokazywane w telewizji, a efekt promocyjny tej imprezy jest bardzo, bardzo silny.
No i też na tej hali, którą mamy pod Dębowcem, tam się odbywają imprezy typu Mistrzostwa Świata, zdaje się na przykład karate.
Tak, tutaj no, bo czasami są jakieś informacje, że ta hala stoi pusta, że tam się nie za wiele dzieje, no więc trudno znaleźć termin w tej chwili już w przyszłym roku, żeby zorganizować jakąś imprezę. Oczywiście, czy ona się całkowicie zwraca, czy nie, to jest inna sprawa, ale jednak jest to obiekt miejski i tutaj nie mamy ambicji, żeby na wszystkim zarabiać, tylko realizować jakby potrzeby mieszkańców, bo to jest główny cel samorządu.
Słyszałem, że kolejne ścieżki enduro już raczej nie będą powstawać w tym rejonie. Powiedzmy, że to zagęszczenie już osiągnęło pewien pułap.
Ta ostatnia 13., mam nadzieję, że nie pechowa, została oddana. No i w tej chwili po prostu wysycenie jakby na terenie naszej gminy oczywiście tymi ścieżkami jest odpowiednie na tyle, żeby już nie, myślę, że dalsze budowanie może kolidować też z ruchem pieszym turystycznym, więc nie będziemy już budować na terenie naszej gminy, natomiast współpracujemy z innymi gminami tutaj sąsiednimi, chociażby ze Szczytkiem, z Brenną, aby tą sieć rozwijać. No w tej chwili jest to chyba już największa sieć tego typu tras w Europie.
A no po rozbudowaniu te kolejne miejscowości już będzie to pewnie mekka dla tego sportu w naszym kraju.
A pamiętam, jaka to była inicjatywa w sumie oddolna, tworzona przez ekipę kolarzy górskich. No ale chyba zaskoczeniem się dla władz miasta się okazała jakby popularność i w sumie zasięg tego całego, tej inicjatywy.
No, czasami tak bywa, że coś, co wydaje się na początku może trochę szalonym pomysłem, a może też nowatorskim, no bo jednak ta jakby dziedzina sportu rowerowego, ona jest jedną z młodszych, tak? Więc musiało to pewnie potrwać, ale znowu tutaj mamy mieszkańców, którzy są kreatywni, którzy potrafią nas przekonać do różnych działań i tylko trzeba z tego korzystać. Tak samo było chociażby w pierwszym momencie, jeśli chodzi o akcję Moniki Jaskulskiej, Bielsko-Biała dla Toma Hanksa i produkcję i przekazanie tego malucha. No tak na pierwszy rzut oka, jak sobie przypomnę, bo jestem sam ze sobą szczery, to sobie myślę, no taki pomysł trochę szalony. Ale się okazało, że to było wydarzenie, które wypromowało nasze miasto na cały świat.
Będziemy mieli hulajnogi elektryczne w większej ilości w Bielsku-Białej? Coś na ten temat?
To są prywatne inicjatywy. Tutaj wiadomo, że i przepisy nie nadążają trochę za tym nowym rodzajem transportu miejskiego, można już tak powiedzieć, ale wydaje mi się, no, że dla tych użytkowników, jeżeli te uregulowania i prędkości będą odpowiednie, tutaj no to o krok za mieszkańcami. Zobaczymy, jakie są opinie, bo są też poza pozytywnymi negatywne. Nie za fajnie też wyglądają one porzucone w różnych miejscach miasta, tak to troszeczkę gubi ten porządek, o który staramy się dbać, ale myślę, że można jak zawsze wszystko pogodzić.
Program realizujemy w okresie świątecznym, za nami choinka, więc może jest to okazja do tego, żeby...
Żywa, ale w doniczce. <laughs> Także nie wycinamy.
Dobrze, dobrze, czyli wyląduje może gdzieś w jakimś ogródku fajnym. Jest to może okazja do tego, żeby mieszkańcom Bielska-Białej pożyczyć wesołych świąt i dobrego nowego roku.
Przy każdej okazji to czynię. Zatem, szanowni państwo, zechcejcie przyjąć ode mnie na te święta najserdeczniejsze życzenia, aby spędzić je w rodzinnym gronie, w przyjemnej atmosferze, odpocząć od codziennego zgiełku, a potem w nowym roku, gdzie już ruszymy do pracy, realizacji nowych swoich planów, marzeń, a przede wszystkim życzę tego, no bo cóż bym mógł <laughs> życzyć innego, aby Państwu dobrze żyło się i mieszkało w naszym mieście.